Witam serdecznie spod Centrum Sztuki Mościce wszystkich sympatyków i miłośników warsztatów MiniLab w Centrum Sztuki Mościce. Tym razem zapraszamy Was na kolejne warsztaty online, na których przygotowaliśmy dekoracje świąteczne, które będziecie mogli wykonać sami własnoręcznie w domu. A jak będzie przebiegał proces twórczy, zapraszam, zostańcie z nami i zobaczcie, zainspirujcie się i oczywiście dobrze się bawcie. Zapraszam Was serdecznie na film. Halo, halo, witajcie kochani w naszym online'owym studio. Pozdrawiamy serdecznie MiniLab, Centrum Sztuki Mościce. A ja tymczasem zapraszam Was do y, dobrej zabawy i stworzenia y, pierwszej z dekoracji zaproponowanych przez nas y, w klimacie świątecznym. Myślę, że możemy zacząć od zimowej rękawicy, która będzie wykonana z filcu. To jest filcowa rękawica, cieplutka. Potrzebujecie arkusz filcu A cztery oraz wszelkiego rodzaju dekoracje, aplikacje filcowe gotowe bądź po prostu do wycięcia z arkusza filcu. No i oczywiście, żeby nasza rękawica była cieplutka, jeśli będziecie mieć możliwość, to polecam taką właśnie fizelinę, watelinę, którą możecie zamontować. No i zapraszam do zabawy. I teraz to, co potrzebujemy zrobić, to z kawałka arkuszu A cztery filcowego. Ja akurat preferuję ten kolor czerwony, on mi się mocno kojarzy z Mikołajem. Składamy go na pół. Mhm. I teraz ja myślę, że każdy z Was potrafi narysować piękną rękawicę zimową. Wykorzystajcie całą przestrzeń, czyli niech ta rękawica będzie naprawdę, naprawdę duża. Taka, abyście wykorzystali maksymalnie ile możecie z tego właśnie arkuszu filcu, który macie. Jeżeli już wytniemy sobie, jeżeli już narysujemy sobie rękawicę, pozostaje nam ją w tym momencie wyciąć, co też uczynię. Voila i gotowe. Jeśli będzie Wam ciężko ciąć przez dwa, dwie warstwy filcu, to oczywiście wytnijcie sobie najpierw jedną część, a potem przyłóżcie, odrysujcie i dokładnie taką samą wielkość wytnijcie z drugiej części filcu. No i teraz to, co pozostaje nam zrobić, to w zasadzie skleić naszą y, rękawicę i do tego wykorzystam sobie klej na gorąco.
Teraz przykleję sobie do mojej rękawicy właśnie filcową, filcowy kożuszek. I wystarczy mi dosłownie taki kawałeczek takiej watolinki. Również przykleimy ją klejem na gorąco i w tym celu po prostu składam watolinę przez pół. Tutaj naprawdę nie potrzeba zbyt wiele, zbyt wiele przyklejać. Delikatnie, żeby watolinka się złapała, widzicie? I powstanie taki kożuszek przy mojej rękawicy. I zawijam tutaj na koniec kożuszek do środka. Delikatnie przykładam. Pamiętajcie, klej na gorąco jest gorący, więc poproście, być może ktoś starszy Wam pomoże. Rękawica gotowa. Pozostaje mi przymocować zawieszkę i zabrać się do dekorowania. Tutaj naprawdę puśćcie wodze wyobraźni i poddajcie się temu. Stwórzcie jakąś piękną aplikację. A ja zabieram się dekorować moją rękawicę. Jeśli skarpetę mamy już gotową, to pozostaje nam teraz najprzyjemniejsza, najmilsza część naszej pracy, czyli kreatywne tworzenie. No i tutaj postarajcie się puścić wodze fantazji. Niech ten wzór będzie fajny, taki miły, świąteczny, tu w klimatach może nawet leśnych troszeczkę, a Wy możecie zrobić jakiś gwiezdny, a nawet serdeczny, czy jakikolwiek inny. A ja tymczasem zabiorę się do dekorowania. Może tym razem zrobimy nie z gotowych aplikacji, a właśnie wykorzystując po prostu filc, zwyczajnie wytniemy swoje wzory. No to popatrzcie. I tym razem do mojej rękawiczki e, przykleję sobie jeszcze kokardkę, e, tylko tym razem będzie ona umieszczona w tym miejscu. E, I oczywiście potrzebujemy zawieszkę. Ja wykorzystam sobie e, złotą tasiemkę, proszę bardzo, i przykleję ją od środka, a może właśnie na zewnątrz, by stworzyła bardzo taki ciepły y, klimat.
Voila! I gotowe. Jeszcze tylko pamiętajcie, że przy zabawie z klejem na gorąco trzeba bardzo uważać, więc albo poproście kogoś starszego o pomoc, albo bardzo, bardzo uważajcie. I jeszcze na dodatek zawsze zostają nam takie drobne niteczki. To efekt uboczny pracy z klejem na gorąco, więc zawsze pościągajcie, żeby dodać tej estetyki. Jeśli uważacie, że skarpeta jest zbyt delikatna, zawsze można, słuchajcie, dołożyć jeszcze jakieś elementy. Być może półperełki albo jakieś małe gwiazdeczki. Ja tymczasem zostawię tak moją pracę i w zasadzie moja rękawica gotowa. No i na mojej rękawicy jeszcze oczywiście pokusiłam się po małe żółte gwiazdeczki. W końcu świąteczny okres y, pozwala nam na to, by na bogato zdobić dekoracje do domu. No i moja rękawica gotowa. Voila. Mam nadzieję, że praca Wam się podobała. No i życzę Wam dużo inspiracji i ciekawych pomysłów. Kochani, jeśli Wam się podobały nasze zajęcia online, taki mini lab online'owy, to serdecznie Was zapraszam. Mamy przygotowane jeszcze dwa warsztaty w tym roku przed świętami, w każdy wtorek. Zapraszamy Was serdecznie, obserwujcie i działajcie. Bardzo Wam dziękuję. Do miłego zobaczenia.